Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Państwu o witaminie D. Witamina D ma wpływ wykraczający znacznie poza układ kostny. Wykazało to wielu naukowców w setkach prac naukowych. Receptory witaminy D znajdują się na każdej naszej komórce. Bardzo wysoki poziom witaminy D we krwi ma właściwości bakteriobójcze i wirusowe. Oznacza to, że nasz organizm jest w stanie wyprodukować swój własny antybiotyk. Jeśli mielibyśmy odpowiednio wysoki poziom witaminy D w okresie jesienno-zimowym, to być może nie bylibyśmy narażeni w większym stopniu na zachorowanie na grypę. Należy zwrócić również uwagę, że ponieważ witamina D jest rozpuszczalna w tłuszczach, żeby z niej skorzystać, musi być brana z posiłkiem zawierającym tłuszcz. Człowiek dorosły powinien przyjmować tak dzienną dawkę witaminy D do 10 tysięcy jednostek. Natomiast dziecko między 2,5 tysiąca do 4 tysięcy. Kiedy ja zaczęłam przyjmować witaminę D, ból kości i mięśni ustąpił. Jeżeli jesteś gotowa, poproś lekarza, aby zlecił badanie poziomu witaminy D w Twoim organizmie. Dziękuję za uwagę.